Witam serdecznie Państwa. Spływają do mnie bardzo ważne pytania na temat pewnej firmy, która jest bardzo mocno reklamowana w polskim internecie i także przez polskich twórców na YouTube, czy też kanałów YouTube, różnego rodzaju firm, organizacji i wielu, wielu innych, która także sponsoruje spotkania, debaty medialnie znanych ludzi ze świata na przykład geopolityki, ze świata wojska, no ale także wielu innych właśnie instytucji, czy też filmów na YouTube, kanałów YouTube'owych, które zajmują się tematyką bardzo ważną dla Polski, dla naszych pieniędzy i tak dalej, prawda? I się pojawia taka reklama, już dostałem kilka zapytań i pojawia się taka reklama w tych filmach lub też jest sponsorowane wiele spotkań przez tą firmę i ludzie się pytają, czy jest to firma bezpieczna, czy jest to firma dobra, czy powinno się jej używać, bo jeżeli takie duże spektrum reklamuje tą firmę, to prawdopodobnie pewnie ta firma jest dobra i można tam zarabiać pieniądze. Szanowni Państwo, o jaką firmę chodzi? Chodzi o XTB. Szanowni Państwo, tak jest. Każdemu youtuberowi, że tak powiem, każdej osobie, która jest na YouTubie, która ogląda YouTube, no może nie każdej, ale w wielu przypadkach, wielu osobom, które oglądają YouTube, filmy na YouTube, firma XTB zapewne obiła się o uszy. Ostatnio o firmie XTB było głośno ze względu na to, że użyła do swoich reklam McGregora, czyli kieruje swoją reklamę w stronę ludzi, którzy lubią sport, prawda, i w tym bardziej sztuki na przykład walki. No. Czyli to XTB generalnie to jest platforma do inwestowania, szanowni Państwo. XTB to jest platforma do inwestowania, ale czy to jest dobra platforma? Jakby to sprawdzić? Takie pytania mi ludzie zadają, czy XTB jest bezpieczne, czy po prostu XTB się reklamuje, płaci i dlatego ludzie reklamują XTB. Szanowni Państwo, ja mówię to od zawsze, że ważne są fakty i ważne, szanowni Państwo, są liczby. I teraz warto wejść na dół strony XTB i, szanowni Państwo, przeczytać sobie, co jest napisane na stronie XTB i co jest najważniejsze. Nieważne są to reklamy, które oni wykupują którymi sponsorują różnego rodzaju debaty ze znanymi twarzami. Bardzo często ludzi, szanowni państwo, którzy rozmawiają o bezpieczeństwie Polski. Ja nie będę wymieniał nazwiskami, ale ci ludzie są sponsorowani bardzo często właśnie, czy też miejsca, w których ci ludzie się pojawiają, są sponsorowane przez XTB, szanowni państwo. I to jest z mojego powodu, z mojego punktu właśnie taki pierwszy punkt, który powinniśmy zweryfikować w stosunku do tych osób. Szanowni państwo, żadnych z tych, nie widziałem na tych reklamach, aby na tych reklamach, na McGregorze tak, ale na wielu reklamach nie widziałem, aby ci sami twórcy informowali o tym, co jest napisane w ryzyku korzystania z XTB. Szanowni Państwo, i na dole mamy napisane, że kontrakty CFD są złożonymi instrumentami i wiążą się z dużym ryzykiem szybkiej utraty środków pieniężnych z powodu dźwigni finansowej. Tak? Czyli to, co ja mówię, szanowni Państwo, jeżeli jest dźwignia finansowa, dźwignia, szanowni Państwo, która pozwala Ci inwestować nie swoimi pieniędzmi, zapomnij, nie rób tego, bo istnieje 80% akurat na XTB. Proszę zobaczyć, nie rób tego, bo możesz stracić swoje wszystkie pieniądze, szanowni Państwo. Inwestowanie to nie hazard. Moim zdaniem inwestowanie z dźwigniami finansowymi, z dźwigniami, z leverage'em, szanowni Państwo, to jest gorsze niż hazard, bo w hazardzie, jeżeli się nie zadłużasz, to stracisz tylko swoje pieniądze, a to jest dźwignia finansowa i tu tracisz znacznie więcej, szanowni Państwo, aniżeli byście inwestowali normalnie swoje pieniądze. I tutaj mamy napisane 80% rachunków inwestorów detalicznych odnotowuje straty pieniężne w wyniku handlu kontraktami CFD u niniejszego dostawcy CFD. To oznacza, szanowni Państwo, że na XTB 80% rachunków inwestorów detalicznych odnotowuje straty pieniężne w wyniku handlu kontraktu CFD u niniejszego dostawcy CFD, szanowni Państwo. Dalej jest napisane, zastanów się, czy rozumiesz, jak działają kontrakty CFD i czy możesz pozwolić sobie na wysokie ryzyko utraty pieniędzy. Moim zdaniem to powinno być napisane wszystkich swoich pieniędzy. Szanowni Państwo, to oznacza, że na XTB, jeżeli weźmiemy pod uwagę to zdanie, 80% rachunków inwestorów detalicznych odnotowuje straty pieniężne w wyniku handlu kontraktami CFD u niniejszego dostawcy CFD. Na normalny język można to przetłumaczyć tak. 80% osób, czyli 8 na 10 osób, która handluje u niniejszego dostawcy CFD, więc prawdopodobnie w XTB, czyli przez XTB, czyli 8 na 10 osób, szanowni Państwo, inwestujących przez XTB Odnotowuje straty pieniężne w wyniku handlu kontraktu CFD. Co to znaczy straty pieniężne? Nie jest tu napisane straty pieniężne. No straty pieniężne, czyli nie zyskuje, tak? 80% rachunków inwestorów detalicznych odnotowuje straty pieniężne. Ale nie jest napisane, że traci wszystkie pieniądze, połowę. Straty pieniężne to znaczy, że w ogóle nie zyskuje, że straci. Szanowni Państwo, w wielu przypadkach jest tak, że stracicie wszystko. Włożycie 10 tysięcy, stracicie wszystko. 8 na 10 osób, 8, szanowni Państwo, na 10 osób traci, odnotowuje straty pieniężne. Odnotowuje straty, czyli 8 na 10 osób, szanowni Państwo, jeżeli usłyszeliście reklamę gdzieś i żeście sobie założyli konto na XTB, to macie 80% szansy, czyli 8 na 10 osób będzie tracić swoje pieniądze, szanowni Państwo. 8 na 10 osób. I zapewniam Was, że w tych 20% nie ma wielu, którzy naprawdę zyskują. Albo wychodzą na zero, albo troszeczkę na plusie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Są, szanowni Państwo, różnego rodzaju brokerzy, którzy tracą nawet swoimi klientami 90-95% pieniędzy, szanowni Państwo. To jest to, o czym ja mówię, prawda? Że inwestowanie jest ok, ale szanowni Państwo, granie na giełdzie, tym bardziej z dźwignią finansową, im większa dźwignia, tym trudniej, oznacza, że 8 na 10 osób traci swoje pieniądze, więc postawmy sobie pytanie, postawmy sobie, szanowni Państwo, pytanie, jakim cudem ktokolwiek, jakim cudem, jeżeli jest 80% ludzi, którzy tracą swoje pieniądze, a 20% to bardzo często to są po prostu, szanowni Państwo, inwestorzy detaliczni, jest napisane inwestorów detalicznych, ale nie mówię, jacy to są detaliczni inwestorzy, może to są oddziały banków, może to są oddziały brokerskie, może to, może tamto. Bardzo często jest tak, że specjalnie na takich brokerów specjalnie ludzie grają, którzy grają małymi na przykład kwotami, którzy nie tracą tych kwot, żeby zachować te 80%. Więc w rzeczywistości tak naprawdę prawdziwy udział strat inwestorów detalicznych, czyli twoich strat, prawda, ewentualnie, to jest bardzo prawdopodobnie 95%. 90-95%. Szanowni Państwo, bardzo często tak jest. Bardzo często tak jest, że te 20% to jest taki procent, którzy grają, ale nic nie tracą, ale zaraz stracą, albo grają, nic nie zyskują i zaraz zamykają konto, bo bardzo dużo ludzi otwiera konto, zaraz zamyka, bo widzi, że tutaj stracą i tak dalej, i tracą i tak dalej, albo stracili, ledwo odzyskali, już z tym kończą i dlatego jest na przykład 80%. A w rzeczywistości trzeba by było podać, szanowni Państwo, w rzeczywistości powinno się podać, ile procent zyskuje na inwestowaniu przez XTB? Ile procent zyskuje na inwestowaniu przez XTB? Prawda? Czy też podobne miejsca, podobne firmy, przez które można inwestować. Inwestowanie nie jest złe, inwestowanie przez brokerów, szanowni państwo, nie jest złe. Ja nie będę dalej wtaczał się, jak się inwestuje przez XTB, prawda? Bo ja nie mam na to czasu. Szanowni Państwo, ja przeanalizowałem w życiu dziesiątki brokerów, prawda? Szanowni Państwo, więc ja dobrze wiem, jak to działa. Szanowni Państwo, ja dobrze wiem, jak to działa. Wiem naprawdę, jak to działa i mi się tego nie chce robić. Może bym to i zrobił, ale zbytnio nie mam na to czasu, bo wiem, jak to działa i zapewniam Państwa, że u wielu brokerów, gdyby miano podać ile, szanowni Państwo, ile zyskuje rachunków inwestorów detalicznych, to podejrzewam i na przykład ile zyskuje na przykład ponad inflację tych rachunków detalicznych i jakim budżetem zyskują. To zapewniam Państwa, że takich ludzi, którzy potrafią zarabiać bardzo dobre pieniądze ponad naprawdę, no takie zadowalające, prawda, przez tego rodzaju firmy jest może 3%, może 4%. Gdyby, szanowni Państwo, dużo było tych inwestorów, no to przecież te firmy by się tym chwaliły, a te firmy tylko się chwalą, bo muszą, bo są zmuszone, inaczej one by tego nie powiedziały. Muszą napisać, szanowni Państwo, jaki odsetek graczy, ja ich raczej nazywam graczami, prawda, bo to dla mnie nie są inwestorzy, inwestor to, szanowni Państwo, to jest trader, ale to nie jest, no mówię, to nie jest to, to tak się nie robi, to tak się nie robi. W ten sposób większość ludzi straci swoje nawet całe pieniądze w znacznej części lub też znaczną część pieniędzy, albo połowę pieniędzy, a co niektórzy nawet wpadną w gigantyczne długi i w gigantyczne kłopoty, prawda? Więc tak to wygląda. Ja nie wiem, jakie jest od kuchni XTB, ja tego nie będę sprawdzał, szanowni Państwo. Ja nie reklamuję teraz XTB, ja nie sprawdzam w rzeczywistości, jacy oni są. Wiem jedno, szanowni Państwo, że na takie firmy bardzo często chwytają się bardzo młodzi ludzie, którzy potem po prostu z tego rezygnują, bo na przykład stracili pieniądze. No na przykład, no mówię, 8 na 10 osób, szanowni Państwo, traci odnotowywuje straty pieniężne. Co to znaczy straty pieniężne? Traci wszystko, traci połowę, traci 3/4. Ile traci? No jak nie traci, to nie zyskuje, ale szanowni Państwo, to ilu jest na zero? Szanowni Państwo, to ilu jest na zero? To ilu jest na plus? A tych na plus, żeby policzyć tak naprawdę, jak mocno są na plus i od jakiej kwoty są na plus. Tak? Tak więc mówię, dla mnie, z tego co ja widzę, z tego co jest napisane i z mojego doświadczenia, szanowni Państwo, nie użyłbym XTB. Nie użyłbym XTB, prawda? Nie wiem, co mają w środku, ale jeżeli mają napisane, szanowni Państwo, tak, to bym w życiu ich nie użył i omijałbym ich z daleka. Omijałbym ich z daleka, szanowni Państwo. Omijałbym ich z daleka. Co innego, gdyby pokazali, szanowni Państwo, ilu zyskuje, ilu... No, szanowni Państwo, jeżeli byście poszli do banku i w banku by wam powiedzieli 80% ludzi odnotowywuje straty na trzymaniu pieniędzy na naszym koncie. Czy byście założyli tam konto? No nie. W takim razie, szanowni Państwo, to już jest wszystko. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, zapraszam do polubienia łapki w górę, zapraszam do komentowania, szanowni Państwo. Zapraszam do kliknięcia w dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu będą otrzymywali Państwo powiadomienia o najnowszych wiadomościach, o najnowszych produkcjach na YouTube na Formuła Nieruchomości. Pozdrawiam.